Właśnie będzie wschód słońca i ja zamierzam to obejrzeć, ale ogólnie y, straciłam ostrość i nie da się nagrywać z obiektem ostrym. Tutaj już się da, ale tu nie. O, naprawiło się, dobra. Y, obrócę i możecie sobie przyspieszyć moje nagrywanie, bo myślę, że około dziesięciu minut to będzie trwać. I w ogóle mam basen jeszcze rozłożony. No ale serio, radzę wam przyspieszyć moje nagrywanie, bo to powinno trwać bardzo długo. No chyba, że jesteście wytrzymali. No ja niestety słońca y, nie przyspieszę, więc ja muszę tak czekać. I muszę wam się przyz- przyznać, że nie spałam ogólnie ani minuty. Nawet słoneczko ledwo nie wstało, a ja już nie chcę was trzymać. No kurczę, kiedy to słońce wstanie? Dobra, widzimy się za chwilę, jak już słońce będzie wstawać. Jeszcze nie wstaje, ale chciałabym wam pokazać tutaj takie ładne chmurki są ogólnie. Bardzo mi się podobają. Ale już myślę, że następny ten, że następny widok będziecie już mieli ze słoneczkiem. Słuchajcie, chyba wschodu słońca nie będzie, bo jest ogólnie za bardzo yy, ogólnie zachmurzone. No i chyba nie będzie raczej wschodu słońca, ale wam pokażę słodziaka na koniec. Kotek pijący bubble tea.